Cześć, ja jestem Killekowski, a to moja brzydka szesnastka. Nominował mnie Nestero. Dzięki bardzo, mordo. Link do zbiórki macie w opisie. A ja myślę, że co? Możemy lecieć. Cześć, jestem Killekowski, a w rap grze nie jestem boski. Nominował mnie Nestero, ale czy ja wiem w jakim celu? Doskonale o tym wiemy, bo media już huczą, że potrzebne są pieniądze, że lekarze muszą z wirusem walczyć, bo on nam przecież zagraża. I właśnie dlatego dziś tak nawijam. O dobrowolnie wpłacić na się pomaga, ale po co to wszystko? Czy naprawdę tak trzeba? Może i nie trzeba, może rozwiązań jest wiele. Może wirus ustanie, może zniknie gdzieś w niebie. Lecz jednak warto się zabezpieczyć, nie utrudniać pracę, dołożyć coś od siebie. Bo to problem nas wszystkich nie dotyczy, nie tylko tych chorych, nie tylko ich rodzin, nie tylko lekarzy, więc zerknij do opisu, a tam na pewno szlachetny link znajdziesz. A ja nominuję dzisiaj ich Shadowkę i Bazukę. Niech teraz oni szesnastkę zabłysną, tak jak ja to przed chwilą zrobiłem. Dziękuję, siema, do widzenia.